Siemanko! Gdzie sobie pierdolniemy? Yy, troszkę w C S Go. Yy, tak, jakoś zaczniemy. No chuja w dupie.
Noobs! Go get.
Trochę będzie pierdolenia. No to takie szybkie. Jakieś gówienko.
Good luck, have fun.
Shut up.
You shut up!
Zamknij mordę, chuju mały. No i co?
Speak English, noob!
Co za kurwa na smurf. Dobra.
Shit kitty!
Chuj z nim. Kurwa, zapomniałem, że to nie jest turniej. Ja pierdolę. Chuj z tym. Dawaj, co ładnie, banie wchodzą.
Go on then.
Nie, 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 nie. Kurwa, gdzie ja w ogóle idę. No chuj, zostałem ostatni, no zajebiście. No i chuj! Bombki strzelił, nie ma infa. Ej, miałem lekką pauzę. <laughs> Dobra. Pędzim narędzim. Jewodup, jewodup. Może następny odcinek zrobię z misją. O kuźwa, flash, nie ma opcji. W ogóle kurwa długo nie grałem. No ale dobra, to się może pobawić. I proszę, leży. Nie wiem, czy to było hardkorowe. Czy nie, ale go zabiłem. No tego to nie zabiłem. No ale mu zadałem sześćdziesiąt obrażeń. Na full auto. Zawracając na rundzie, wró- może wróćmy. No ale chciałbym zobaczyć z uwagę na tego opana. O, tofik, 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 uc, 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 tofik, tofik, tofik. Cicho, cicho, bo się skrada. Jak się skrada. I budu, proszę, tofik. Wszyscy skąd tofik, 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 tofik. Tofik, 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 tofik. O, co my tu mamy? Spód dupa mu zostaje karambit. Lizałbym. Mm, szarpałem niczym reksio boczek. Kuźwa, no nie wiesz, ten co.
Come, he's coming up now, he's coming up to get bomb.
He can't hear you.
Shit.
Ale go zabił!
Uh, I mean, noob!
Zabił, nie powiem, zabił. Teraz może z tym polecimy. Ale to nie tą stronę. Chwila. Dobra, jestem bardzo szybki. Oj.
Nie wiem, kurwa, napierdol. A, nie zabij mnie, skurwysyn, na ślepo, ale chuj na flashu. Chujnia będzie jak z dżungli mi wyjdzie tam. O kurwa. Leż tam, kurwa mała. Kmiocie jebane. No kuźwa! Jak nie z jednej, to z drugiej! Ja pierdolę, no nie wierzę. Wkurwić się idzie.
That's fine, drop.
Ja jebę.
Drop, drop.
Ty no jak na wyciągnięcie ręki, tak mm, ale nie. Ale nie. Bo wpierdolić się taka kurwa mała. Cipa mała niejebana. I co zrobicie? Zabiję, no niestety.
Shit.
Hmm. Czy tutaj ty jesteś? Nie ma cię, nie ma, nie ma. No, ja spierdalam, chuj mam dupę. Będę bronił pleców, chwilę. Coś się mi zdaje, że nie będzie chyba pleców. Został ostatni, został ostatni, a ty chuju. Normalnie na wyjebaniu w typa. Sobie pójdę tu, co ma ciekawego? No i zjeba! No tak, no awka, no nie! Nie, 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 nie. Aaaa.